Komputer w oleju. Jaki był tego cel? Przede wszystkim jak najcichsze, niebanalnie wyglądające i coś, co ma jakieś zastosowanie w życiu, mogłoby mieć jakieś zastosowanie w życiu codziennym. Jakie są zalety tego komputera? Pierwsze co, to jest bardzo cichy, co można tutaj zobaczyć na załączonym obrazku, a także, co niedawno sobie to uświadomiłem, ten komputer jest praktycznie bezobsługowy. W normalnych komputerach po roku, po nawet kilku miesiącach czasu należy wyczyścić komponenty komputera z zalegającego tam kurzu. Tutaj nie ma tej potrzeby. To można byłoby zastosować taki zwykły olej typu Bartek z Lewiatanu, tylko tamten olej by nam zjełczał, byłoby to mętne i nie wyglądałoby to na pewno ładnie. Tutaj jest zastosowany olej wazelinowy, olej wazelinowy o czystości farmaceutycznej oraz chemicznej. Ten olej można nawet spożywać. Jakie były inne problemy? Zarzucano mi, że w tym komputerze olej ma dwa razy mniejsze ciepło właściwe, aniżeli woda, która normalnie tam czasami się ją stosuje. Natomiast w tym komputerze, jak widzimy, olej nie zastępuje, nie jest tylko we, w konkretnych miejscach typu procesor czy karta grafiki, tylko tutaj mamy olejem zastąpione powietrze, a to powietrze ma znowuż dwa razy mniejsze ciepło właściwe niż olej. Kolejnymi obawami było to, że w tym komputerze mogą się zacierać różne elementy, mogą się palić pewne elementy, że będą zwarcia tam na przykład przy procesorze, gdzie mamy bardzo niewielkie odległości pomiędzy stykami. Nic nie zostało tutaj wykonywane specjalnie, był to komputer po prostu kupiony w sklepie, wsadzony do oleju. Przy pełnym obciążeniu komputera, mam tu na myśli obciążenie i procesora, i karty graficznej, nagrzewanie trwa przy tej objętości około dwunastu godzin i nie występuje tutaj większa temperatura niż siedemdziesiąt stopni Celsjusza.